Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj malutki opening. Przesyłka z Hiszpanii od domu aukcyjnego Seventeen Auctions S L. Aukcja odbyła się czternastego sierpnia na OneBidzie i jest to chyba jedna z nowszych firm, które się tutaj pojawiły. Więc zobaczymy, jak ma się ta moneta w rzeczywistości do tego, co było zaprezentowane na aukcji. I tak, mamy tutaj fakturę za nasz zakup. Dalej mamy kopertę papierową. Zajrzyjmy dalej do środka. I mamy kolejną kopertę z naklejką aukcyjną opisującą przedmiot oraz cenę wywoławczą. Tutaj mamy jedno euro oraz mamy również podane estymacje między dziesięć a dwadzieścia euro. Całkiem przyzwoita cena. Zajrzyjmy do środka i mamy tutaj już, tak, jest tutaj moneta, która wrzucona jest już luzem. Sprawdźmy, jak się prezentuje. Na pierwszy rzut oka moneta wygląda całkiem przyzwoicie. Widoczny jest piękny połysk zegarowy na całej powierzchni monety. Szczerze spodziewałem się dużo gorszego stanu zachowania. No ale jednak sprawdzimy ją pod obiektywem makro i wtedy zaprezentuję Państwu, jak rzeczywiście wygląda powierzchnia monety w stosunku do tego, co było przedstawione na zdjęciach, które znajdowały się na aukcji. Tak jak się patrzy na monetę bez szkła powiększającego, no to wygląda na piękną menniczą sztukę i trochę żałuję, że nie udało mi się kupić innych monet Wolnego Miasta Gdańsk, które były dostępne na tej aukcji. No dobra, przejdźmy do zdjęć makro.
No dobra, jesteśmy na stronie aukcji na OneBidzie. Widzimy tutaj, kiedy odbyła się aukcja. Jest to czternastego sierpień. Mamy tutaj dwa zdjęcia przedstawiające monetę oraz opis pozycji, stan zachowania A U plus U N C, czyli takie dwa plus A jeden, estymację czterdzieści trzy osiemdziesiąt sześć złotych. Jest to dosyć złudne, gdyż dopiero cena sprzedaży, jaką osiągnęła moneta, to pięćset trzydzieści złotych. Jest to cena wraz z opłatą aukcyjną, która wynosi w tym przypadku dwanaście przecinek trzy procent, co daje nam, że bez opłaty aukcyjnej kwota wyniosła czterysta siedemdziesiąt dwa złote. No tutaj jeszcze trzeba doliczyć koszty wysyłki z Hiszpanii i w sumie w całości pod dom koszt takiej monety to sto trzydzieści osiem euro. Dobra, przejdźmy do zdjęć. No i widzimy tutaj, jak rysuje się nam patyna wokół rantu. Mamy jakieś dwie plameczki, nie za duże. Tutaj w zbliżeniu tego zdjęcia widzimy delikatne ryski, backmarksy. Tutaj, gdzie są te jasne kreseczki, no jest to takie większe zagęszczenie tych backmarksów. Tutaj mamy dwie głębsze rysy, które są dosyć mocno widoczne na tym zdjęciu. Jednak tutaj w tym miejscu pod Freistadt mamy takie ciemniejsze miejsce. Moim zdaniem jest to ukrycie lekkiego przetarcia, ze względu na to, iż dookoła widzimy piękny, ostry detal. Ładnie jest widoczne tło ostro, a tutaj mamy rozmycie, gdzie podejrzewam jest to delikatny retusz wykonany w Photoshopie. Dobrze, na kolejnym zdjęciu mamy dwa piękne lwy. No tutaj zastrzeżeń, no wiadomo, no są rysy, jednak wytarć mocniejszych nie widać na powierzchni tej monety, więc moneta dlatego świetnie się prezentuje.
Jednak też tutaj mamy te wszystkie jaśniejsze kreseczki, to wszystko są backmarksy, delikatne mikroryski spowodowane tym, iż monety uderzały o siebie, w, czy to w worku menniczym, czy gdzieś indziej podczas produkcji lub po produkcji. No tutaj mamy jedynie, no widać dosyć mocną rysę. Trudno powiedzieć, czym to jest spowodowane. No ale tak to się prezentuje na zdjęciach na aukcji. Sporo rzeczy jest niewidocznych ze względu na to, iż światło pada dosyć mocne centralnie z góry. No w większości trzeba się domyślać, co może nas spotkać po otrzymaniu tej monety. Dobra. A tak już wygląda moneta pod obiektywem makro, przynajmniej dziesięciokrotnym powiększeniu. Mamy tutaj piękny połysk zegarowy na całej powierzchni monety. Jednak też i będą widoczne wszystkie mikroryski, backmarksy oraz przetarcia, jakie znajdują się na tej monecie. No tutaj widzimy nad literami R E te skupisko zarysowań, które było widoczne na zdjęciu. Jak to wygląda w rzeczywistości. Tutaj w zbliżeniu widzimy rysującą się krechę nad gwiazdą, idącą w kierunku rantu do góry. Tak, z lewej strony monety widać właśnie delikatne nieświeżości tła przy rancie, co też nie było widoczne na zdjęciu. Mamy tutaj właśnie te dwie rysy, które były między literami D a T oraz przy literze T z lewej strony. No te akurat były widoczne na zdjęciach aukcyjnych. No i tutaj na środku to, co mówiłem o tej plamce rozmytej. Widać ładnie, jak delikatne, nie przetarte jest tło monety. Tutaj aż do prawej strony, do rantu. I pod spodem kilka backmarksów.
Jednak połysk zegarowy jeszcze rysuje się, także nie jest to aż tam całkiem mocno przetarta moneta. Tak jak widać, ślicznie tutaj się to wszystko nam ukazuje. Dobra, sprawdźmy drugą stronę monety. I tutaj już od razu rzuca nam się między głowami lwów delikatne wytarcie na powierzchni monety, co na zdjęciu było bardzo ciężko dostrzec. Było to spowodowane właśnie tym światłem padającym od góry dosyć mocno, dlatego ta moneta się świeciła na tym zdjęciu i było to niewidoczne. No tutaj wytarć większych nie widać na tych detalach, na lwach, na herbie Gdańska, na dacie, wszystko jest ładne. Tutaj po prostu ktoś próbował może zetrzeć kiedyś patynę właśnie, która się tutaj rysowała. Ciężko powiedzieć, czym to mogło być spowodowane. Jednak tutaj no ewidentnie widać różnicę w wyglądzie monety rzeczywiście, jak ona się prezentuje, a tym, co jest ukazane na aukcji. Także co jakiś czas będę starał się wrzucać takie filmiki pozakupowe i pokazywać różnicę przed i po otrzymaniu tej monety. Co nam obiecują na aukcji, a co w rzeczywistości otrzymujemy. Zapraszam. W tym odcinku to wszystko. Cześć.